Zaufaj swojej sile. Masz w sobie więcej stabilności, niż ci się wydaje. Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech i podejmuj decyzję spokojnie, z jasnym umysłem. Logika i rozsądek będą dziś Twoją ochroną. Nie musisz wszystkiego dźwigać sama. Po Twojej stronie jest ktoś, kto może wesprzeć Cię radą, doświadczeniem lub obecnością. Zaufaj temu prowadzeniu. Afirmacja na dziś. Jestem spokojna, silna i pewna swoich decyzji. Każdego dnia wybieram mądrze i idę naprzód z odwagą. Jeśli to z Tobą rezonuje, daj serce, skomentuj. Dziękuję za przekaz. Polub mój profil po więcej przekazów. Na prywatne czytanie zapraszam Cię na WhatsApp.